Potęga miłości.
È mattina e tutta la città si sta svegliando.
Jest ranek.
Il sole illumina le case degli uomini.
Miasto budzi się ze snu, słońce jasno świeci.
Gigi Sullivan, il giovane eroe del liceo Serim, apre i suoi piccoli occhi lucenti e si prepara a cominciare la sua giornata.
Nasz bohater Gigi otwiera swe błyszczące oczy i zaczyna szykować się do rozpoczynającego się dnia.
Fa le sue piccole pulizie personali.
Najpierw higiena osobista.
Dopodiché comincia il suo allenamento quotidiano.
Następnie codzienny trening.
Buongiorno, salve, ciao.
Dzień dobry, cześć.
Gigi saluta cordialmente tutti quelli che incontra, mentre percorre i suoi 10 chilometri giornalieri.
Pozdrawia serdecznie wszystkich ludzi spotkanych na trasie swego 10-kilometrowego biegu.
Grazie a questo allenamento costante Gigi ha un fisico perfetto.
Dzięki tym codziennym treningom jest świetnie zbudowany.
Ad aspettarlo a casa c'è Anna con un asciugamano per il sudore e il bacino del buongiorno.
W domu czeka Anna z ręcznikiem do otarcia potu i całusem na dzień dobry.
Credetegli, non è vero, sono tutte bugie!
Nie wierzcie mu, to wszystko kłamstwa.
E questo sarebbe quello che si dice un perfetto sportivo.
Oto jak to wygląda. To ma być ten wspaniały sportowiec?
Che spettacolo disgustoso, non ti vergogni per niente, razza di pigraccio!
Okropność. Wstawaj, leniuchu, jak ci nie wstyd.
Ora, signore e signori, vi parlerò del mio dolce risveglio.
No teraz już się chyba biedaczek obudził.
Quella che vedrete è la mia dolce Anna.
Teraz zobaczycie moją słodką Annę. Jaka ona piękna.
Oh no, adesso basta parlare!
Dość tego, jestem o nią zazdrosny.
Sono molto geloso di lei.
Nie złośćcie się na mnie.
Comunque non siate seccati con me perché ho una soluzione da proporvi.
Pokażę wam w zamian, jak budzi się panna Gloria.
E divertitevi andare a vedere il risveglio della signorina Gloria. <laughs> Quello lassù è l'appartamento della bellissima signorina Gloria.
Tam jest mieszkanie pięknej panny Glorii.
Mi pare che oggi sia un po' in ritardo.
Wygląda na to, że jest dzisiaj spóźniona.
Dovrebbe essere appena uscita.
Już powinna wyjść.
Accidenti!
Jestem spóźniona.
Sono in un terribile ritardo!
Spóźnię się do szkoły.
Farò tardi a scuola!
A nie mówiłem?
Che cosa vi avevo detto, eh? Seguiamola e vediamo cosa fa.
Zobaczmy, co teraz robi.
Aspettatemi! La prego, autista, mi aspetti!
Poczekajcie na mnie. Niech pan zaczeka.
Non riesco a crederci, come ha fatto a fermarlo?
Niewiarygodne, jak ona go zatrzymała.
Accidenti, come ha fatto a diventare così bella?
A niech to. Jakim cudem zrobiła się taka piękna?
Nessuno fa magie come una donna.
To dopiero kobieta. Jak się masz, Glorio?
Salve Gloria, come va?
Ciao Thomas, cerco di non tardare per l'allenamento.
Cześć, Tomas, nie spóźnij się na trening. Nie znam żadnej innej kobiety, która tak wcześnie rano potrafi być tak piękna.
Buongiorno Gloria, sei l'unica donna che conosco ad essere bella anche appena sveglia.
Dziękuję za komplement.
Oh, grazie per il complimento.
Se vedessero com'è appena sveglia, non ci crederebbero.
Gdyby widzieli ją wcześniej, nie uwierzyliby własnym oczom. Gdy idę z tobą, moja dziewczyno, wiem, że jesteś moją jedyną. Słodszą niż kawa cappuccino.
È più dolce di un cappuccino.
Che comportamento ha quel ragazzo a scuola?
Czy to możliwe, że on nawet w szkole tak się zachowuje?
Dimmi, Gloria, ti pare una cosa possibile?
To prawda, powinien umieć się trochę opanować.
È giusto, almeno a scuola dovrebbe contenersi.
Infatti.
Właśnie.
Sai, il liceo semina la fama di saper educare i suoi allievi, ma Gigi con il suo comportamento è fuori da ogni regola.
Nasze liceum jest słynne z dobrego wychowania swoich uczniów, ale Gigi nie podporządkowuje się żadnym zasadom.
Non gli permetterò comunque di diffamarti così.
Nie pozwolę, by przynosił nam wstyd.
Tengo troppo al buon nome del liceo e del suo corpo insegnante del quale faccio parte per consentire a chiunque di infangarlo.
Bardzo mi zależy na dobrym imieniu szkoły, więc jako członkini Rady Pedagogicznej zrobię wszystko, by zapobiec narażaniu naszej reputacji na szwank.
Così la pensi anche tu come me, eh? Dovremmo elaborare una nuova politica educativa per evitare il problema Gigi.
Zgadzasz się ze mną? Musimy jakoś rozwiązać ten problem, gdyż musimy pamiętać, że dzisiejsze dzieci będą jutro dorosłymi.
Dobbiamo pensare che i ragazzi di oggi saranno gli uomini di domani.
Hai proprio ragione, cara.
Racja, moja droga.
Spero che tu condivida le mie opinioni e mi sostenga nel prossimo consiglio dei professori quando esporrò la mia nuova teoria educativa.
Mam nadzieję, że udzielisz mi poparcia na najbliższej Radzie Pedagogicznej, gdy będę mówiła o moich nowych metodach wychowawczych, które obalą wszystkie stosowane dotychczas.
Si tratterà di dare un taglio netto, così, alle teorie precedenti, ma tu sai quanto è importante il nostro compito.
Rozumiesz, jakie to ważne?
Puoi contare su di me, come sempre, lo sai, e sai anche che non c'è niente al mondo che non farei per te, ma penso che sia necessario uscire insieme al più presto per parlarne meglio.
Jak zawsze możesz na mnie liczyć. Wiesz, że zrobię dla ciebie wszystko. Musimy spotkać się gdzieś i dokładnie to przedyskutować. Słyszysz, Glorio?
Hai capito, Gloria?
Gdzie ona się podziała?
Ma dov'è finita? Mm?
Com'è faticoso educare questi ragazzi.
Wychowanie młodzieży to trudne zadanie.
Cosa?
Co to?
Non è possibile.
Niemożliwe.
Questa è una dichiarazione d'amore.
Wyznanie miłości?
Questo vuol dire che qualcuno mi ama, ma non ci sarà un errore.
To znaczy, że ktoś mnie kocha. A może to pomyłka?
Già, ma perché dovrebbe esserci un errore?
Nie, to niemożliwe.
Oh, no, un giorno la modestia di questi umani mi ucciderà, lo sento.
Wcześniej czy później ci ludzie mnie wykończą.
Oh? Oh? Oh.
Che pensiero gentile, l'ho proprio conquistato.
Jakież to miłe, podbiłam jego serce.
Ma chi sarà?
Ale czyje?
No?
Nie.
Le rose anche sul tavolo.
Róże na biurku?
Beh, chiunque sia non si può certo dire che manchi di iniziativa.
Trzeba powiedzieć, że wykazuje bardzo dużo inicjatywy.
È davvero emozionante essere corteggiata così.
Jak miło być adorowaną.
<laughs> Ma vorrei sapere chi.
Muszę dowiedzieć się, kto to jest.
Non credo che i professori sarebbero capaci di farlo.
Żaden nauczyciel nie byłby do tego zdolny. To musi być uczeń.
Forse uno dei ragazzi.
Dzień dobry, Glorio.
Salve, Gloria.
Jak tam?
Ciao, come va? Salve.
Non sarai tu, vero, Adamo?
Dzień dobry. To nie ty, prawda, Adamie?
Santo cielo, che devo fare?
Co ja mam zrobić?
<laughs> Non c'è niente che mi piaccia quanto le scene d'amore.
Uwielbiam sceny miłosne.
Scusa, Adamo, vorrei restituire.
Wybacz, ale chciałabym ci je zwrócić.
Come?
Co?
Apprezzo infinitamente i tuoi sentimenti, ma ricorda che sono un'insegnante.
Cenię twoje uczucie, ale jestem nauczycielką, a ty moim uczniem i wcale nie chodzi mi o różnicę wieku.
Non che mi importi della differenza d'età, ma non posso dimenticare che sei mio allievo.
Io veramente
Ale ja... Nic nie mów.
No, non dire niente, non devi spiegarmi quanto sia puro il tuo amore.
Wiem, że twoja miłość jest czysta.
Non sono così vecchia da non ricordare come siamo alla tua età, mio povero Adamo.
Ja też kiedyś byłam w twoim wieku. Nie wiem, co powiedzieć.
non so proprio da che parte cominciare.
Nie zaczynajmy czegoś, co nie ma przyszłości.
Il problema è tutto qui, non possiamo cominciare affatto, è un amore impossibile.
Właśnie o to mi chodzi.
Ah, capisco, ma non sono io quello dei fiori.
Tak, ale te kwiaty nie są ode mnie.
Come?
Co?
Beh, sì, guardi che è la verità.
To nie ja, naprawdę.
Mi sarebbe piaciuto farlo perché è un bel pensiero, ma non sono stato io.
Byłoby mi miło czymś panią obdarować, ale nie zrobiłem tego.
Scusami, ma sei l'unico dei ragazzi a cui pensare.
Przepraszam, ale ty jeden przyszedłeś mi do głowy.
Beh, certo, posso capirla benissimo, faremo una bella coppia io e lei, ma devo pensare allo studio e al basket.
Rozumiem, bylibyśmy wspaniałą parą, ale myślę tylko o szkole i o koszykówce.
Non ho tempo per altro.
Nie mam na nic innego czasu, tym bardziej
Figurarsi se penso alle donne.
Che vuoi dire?
na kobiety. Co to znaczy? Nic, przepraszam panią.
Niente, mi scusi.
Non ci capisco niente.
Nic nie rozumiem.
Mi spiace d'averla trattata così freddamente, ma non so cos'altro avrei potuto fare.
Przykro mi, że tak chłodno panią potraktowałem, ale nie umiem inaczej.
Ma se non si tratta di Adamo, chi può essere stato?
Jeśli to nie Adam, to kto to może być?
Devo saperlo.
Pista!
Jesteś wspaniały i taki sympatyczny, Gigi.
Vuoi piantarla?
Zostawisz ty je?
Insomma, sempre la stessa storia.
Ciągle to samo. Kiedy on się wreszcie ustatkuje, a może to Gigi jest moim wielbicielem?
Quando lo questo benedetto ragazzo di alzare le sottane alle mie allieve? Oddio, che sia Gigi il mio ammiratore, no, non può essere.
Niemożliwe.
Salve!
Cześć.
Faccio?
È tua!
Presa!
Beh, se Gigi fosse davvero innamorato di me sarebbe più facile educarlo.
Gdyby rzeczywiście się we mnie kochał, mogłabym na niego wpłynąć.
Ma che mi prende? Sto per caso impazzendo!
Co się ze mną dzieje? Zwariowałam, to nienormalne.
Terribile cosa.
Pista!
Sono la sua insegnante e se necessario mi sacrificherò per lui.
Jestem jego nauczycielką i w razie potrzeby gotowa jestem się poświęcić.
Accidenti, Gloria, sei impazzita!
Glorio, chyba zwariowałaś.
Se io lo respingessi, quel povero ragazzo si sentirebbe rifiutato.
Byłabym podła, gdybym odrzuciła jego uczucia.
Spezzerei il suo giovane cuore in un momento importante della sua crescita e forse un domani.
Jest w trudnym wieku, nie powinnam mieć skrupułów.
Che terribile problema morale. Sei assolutamente ridicola, Gloria!
Jesteś śmieszna, Glorio.
Potrebbe anche uccidersi. È la sua prima delusione sentimentale.
Gdyby spotkał go zawód miłosny, mógłby odebrać sobie życie.
Sarebbe un fallimento per me come insegnante.
To by była dla mnie tragedia.
E cosa ne sarebbe del liceo?
A co by się stało ze szkołą?
Non posso pensarci.
Nie mogę wprost myśleć.
Hai rovinato la mia vita, Gloria.
Zmarnowałaś mi życie, Glorio.
Uno studente dopo aver tentato il suicidio per amore della sua professoressa diventa un famoso bandito.
Po nieudanej próbie samobójstwa uczeń oszalały z miłości do nauczycielki zostaje bandytą.
No, no, questo non accadrà.
Nie dopuszczę do tego.
Vorrei sapere come mi è saltato in testa di fare l'insegnante.
Po co ja zostałam nauczycielką?
E ora come devo comportarmi, povera me?
Co robić? Nie mogę zranić uczuć tego biedaka.
Ma ci sarà pure un modo per non ferire i sentimenti di quel povero ragazzo.
To przecież nie jego wina, że się we mnie zakochał.
Non è certo colpa sua se si è innamorato pazzamente di me, ma neanche mia.
Ci ludzie nigdy nie przestaną mnie zadziwiać.
Questi umani non smetteranno mai di stupirmi. Ah, accidenti.
Niech to szlag.
Pronto, Kasaki?
Halo? Mówi Gigi Sullivan.
Gigi Sullivan, con chi vuole parlare?
Z kim pani chce rozmawiać?
Ah, mi dica, signorina Gloria.
Proszę mówić, pani Glorio.
Gigi, so quello che provi e non c'è niente di male.
Gigi, wiem, co czujesz.
Non c'è niente di male, ma credo che io e te dovremmo vederci presto per parlarne un po'.
To naprawdę nic złego, ale musimy szybko się spotkać i porozmawiać o tym. O co jej chodzi?
Ma che cosa avrà voluto dire? Possibile che la bellissima Gloria sia innamorata di me?
Czyżby Gloria zakochała się we mnie?
Beh, anche se fosse, cosa ci sarebbe di così strano?
A właściwie co w tym dziwnego?
In fondo io sono un bel ragazzo e lei è abbastanza giovane per essere una professoressa.
Jestem przystojny, a ona dość młoda jak na nauczycielkę. To się czasem zdarza.
E nella vita può succedere di innamorarsi così, io lo so.
Już ja coś o tym wiem.
Ah, Gloria! Evviva, evviva! Ho un appuntamento, ho un appuntamento!
Wiwat, hurra, mam randkę. Mam randkę.
Se solo sapesse come stanno veramente le cose.
Gdyby wiedział, jak to naprawdę wygląda.
Si gode una bellissima vista da qui, non trovi?
Piękny widok, prawda?
Già, è proprio un panorama meraviglioso.
Tak, rzeczywiście.
Devo trovare il modo di parlargliene.
Jakoś trzeba zacząć.
Vedi, Gigi, credo di sapere quello che provi per me, ma...
Chyba wiem, co do mnie czujesz, ale bardzo trudno mówić o pewnych sprawach.
Penso che sia così difficile parlare di certe cose.
Sì?
Tak.
In fondo non c'è niente di cui stupirsi.
Ale nie ma się co dziwić.
Se c'è una storia d'amore tra l'allievo e la sua bella insegnante, bisogna sempre avere il coraggio dei propri Sentimenti.
Jeśli uczeń i nauczycielka się kochają, trzeba odważnie o tym powiedzieć.
Ah, lui ormai non ho dubbi.
Masz rację.
Hai ragione, i sentimenti sono importanti, ma non bisogna trascurare la differenza d'età.
Liczy się uczucie, a nie różnica wieku.
Ma che importanza può avere di fronte all'amore, Gloria?
Nic się nie liczy wobec prawdziwej miłości.
Io sono un ragazzo serio e devo finire il liceo.
Jestem bardzo poważny i muszę najpierw skończyć liceum.
Inoltre devo confessarti che non me la sento di sposarti.
Poza tym nie bardzo mam ochotę się z tobą żenić.
Ascolta, Gigi, ma tu non eri fidanzato con Anna?
Ale czy ty nie chodzisz za Anną?
È vero, ma sono proprio sicuro che Anna capirà.
Ona na pewno to zrozumie. Mam taką nadzieję.
Almeno lo spero, altrimenti saranno guai.
Lepiej pójdę ją zapytać.
Ho un'idea, glielo vado a chiedere.
Fermati, Gigi, ma dove vai?
Zaczekaj, gdzie tak pędzisz?
Cielo, non vorrei proprio aver complicato le cose, o no?
Nie chcę niczego komplikować.
Più complicato di così.
To i tak jest wystarczająco skomplikowane.
Oh, sei impazzito, cosa fai lì?
Chyba zwariowałam. Nie wiedziałem, że tu tak wysoko.
No, non mi ero accorto di essere così in alto.
Cosa?
Co?
Sei sicuro che sia andata così?
Jesteś pewien, że tak?
Già, non so proprio com'è successo, ma Gloria è innamorata pazza di me.
Nie wiem, jak to się stało, ale Gloria zakochała się we mnie.
Certo che lei è un po' diversa.
Jest trochę inna ode mnie.
Tanto per dirne una, qualcosa che io non ho.
Jest wyższa i ma zupełnie inny styl.
Oltre naturalmente allo stile, al fascino.
Ja jednak jestem ładniejsza.
Io sono più bella, però.
<laughs> Certo, tu per me sei la più bella, Anna.
No jasne. Ty jesteś najpiękniejsza, Anno.
E poi noi abbiamo la stessa età e invecchieremo insieme, ma Gloria è già quasi vecchia e non ha più speranze.
Poza tym jesteśmy rówieśnikami i razem się zestarzejemy. Gloria już teraz jest stara, ale nie chcę psuć jej przyszłych wspomnień o młodzieży, której poświęciła swą młodość.
Io ho il dovere di lasciarle un buon ricordo della gioventù alla quale ha dedicato tutta la sua vita e il suo insegnamento.
Il piccolo altruista, che faccia tosta!
Bezczelny mały altruista.
Mi è venuta un'idea, Anna. Potrei dedicarmi a Gloria solo per il periodo del liceo.
Mógłbym poświęcić się dla Glorii do końca liceum.
Si tratterebbe di poco tempo.
Co o tym sądzisz?
Cosa ne pensi?
Oh, dici sul serio?
Mówisz serio? Wiem, jakie to będzie dla ciebie trudne, ale zapewniam cię, że nie musisz być zazdrosna.
So quanto sia duro per te che io offra la mia amicizia ad un'altra donna, ma ti assicuro che non hai motivo di essere geloso.
Non lo sono affatto, fa quel che vuoi.
Nie będę.
Ah, beh, credevo che l'avresti presa peggio.
Myślałem, że gorzej to przyjmiesz.
Non capisco proprio come hai potuto pensarlo.
Nie wiem, jak mogłeś tak myśleć.
Tanto non credo affatto che la tua storia con Gloria durerà molto.
A poza tym Gloria i tak długo z tobą nie wytrzyma. Dlaczego?
E perché?
Non sei un ragazzo facile da capire, ma io mi ci sono abituata e quindi dimmi come potresti fare a meno della tua Annina?
Trudno cię zrozumieć, ale ja już się przyzwyczaiłam. Powiedz mi, jak będziesz żył bez swojej Anusi?
Eh già.
No właśnie.
Quella benedetta ragazza ha tanta pazienza, ma come può essere così gentile con lui dopo quello che le ha detto quel mascalzone di Gigi?
Jaka ona cierpliwa, jak dzielnie zniosła słowa tego nikczemnika. Jak on śmiał, ten potworek.
Come osa il piccolo mostro?
Ale to może wyjść mi na dobre, może Anna i będę mógł go się wreszcie pozbyć.
Spero a mio favore, lei potrebbe salvarsi di lui e finalmente io potrei sperare. <laughs>
Hai visto Gigi per caso, Gloria? No, non so dov'è.
Nie wiesz, Glorio?
No, non ho idea di dove sia.
Nie mam pojęcia.
Salve gente, qui è Gisaliva che parla nello splendore del suono stereofonico.
Dzień dobry wszystkim. Mówi do was Gigi Sullivan.
Mi chiederete perché sto usando il microfono ma devo fare un annuncio che interessa tutta la scuola, specialmente la mia squadra.
Dziwicie się, że korzystam z radiowęzła Dyrekta, ale muszę powiedzieć coś do mojej szkoły i mojej drużyny. Ja i pani Gloria zaczęliśmy z sobą chodzić.
Io e la signorina Gloria ci siamo fidanzati. Bene, dato che sono sicuro di avervi stupito, mi auguro che vogliate farmi le vostre congratulazioni.
Mam nadzieję, że mimo zaskoczenia pogratulujecie mi.
Ma tu cosa ne pensi?
Co ty na to?
Io sapevo che sarebbe successo, sono d'accordo.
Wiedziałam o tym i zgodziłam się.
Abbia cura di lui, ok? Santo cielo, che razza di situazione!
Coś takiego.
La realtà è diversa dalla fantasia.
Rzeczywistość różni się od fantazji.
Nei film storie d'amore come la nostra vanno spesso a finire male.
W filmach takie historie jak nasza zwykle źle się kończą, ale my będziemy ze sobą szczęśliwi.
Ma questo non sarà il nostro caso, perché nonostante la differenza d'età noi saremo felici.
Straciłem wszelką nadzieję.
Fine della comunicazione.
Koniec komunikatu, do zobaczenia.
Passo e chiudo. Arrivederci a presto.
Niemożliwe. Gloria zaręczona.
Come farà a piacere?
Jak może się jej podobać? O ja nieszczęśliwy.
Ma se lei era la mia idea!
Zapłaci mi za to. A może z nim zerwać?
Se io le facessi pubblicamente il fidanzamento.
Non scherzare, Gloria.
Nie żartuj, Glorio.
Come puoi dirmi che non mi ami più?
Już mnie nie kochasz?
Accidenti. Oh.
Oh, no!
O nie.
Chissà quali sarebbero le sue reazioni, povero ragazzo.
Nie wiadomo, jakby zareagował biedaczek. Poczułby się opuszczony.
Si sentirebbe abbandonato da tutti.
È disperata, poverina, non avrei dovuto trattarla così male.
Biedaczka jest w rozpaczy. Niepotrzebnie tak źle ją potraktowałem.
Ah, Gloria, accidenti, come hai potuto fare una cosa del genere?
Jak mogłaś coś takiego zrobić?
Pure hai sempre saputo quello che sentivo per te.
Wiedziałaś, co do ciebie czuję.
E poi se proprio volevi tradirmi avresti potuto farlo con qualcuno meglio di Gigi.
Mogłaś mnie zdradzić z kimś choć trochę lepszym od niego. Wprost nie wiem, co powiedzieć. Zawsze cię kochałem, choć nie miałem odwagi tego powiedzieć. Odwagi. Jesteśmy mężczyznami. Wybijmy ją sobie z głowy. Chcemy Gigi i Glorii.
Come mi amano!
Nie wiedziałam, że oni mnie tak kochają, że taka jestem lubiana przez uczniów.
Non avrei mai creduto di godere di tanta popolarità tra i miei allievi. Questa sensazione è inebriante, mi sento quasi un'attrice del cinema!
Czuję się jak gwiazda filmowa.
Chi l'avrebbe detto?
Kto by pomyślał, że tak smutno będzie mi wracać samej do domu.
Non credevo fosse così triste tornare a casa da sola.
<laughs> Invece per me è una gioia, finalmente soli.
A dla mnie to wielka radość. Nareszcie jesteśmy sami.
Anna, permetti?
Sì.
Le rose hanno un profumo inebriante, lo sanno tutti.
Wszyscy wiedzą, że róże pięknie pachną, ale ja ofiaruję ci lilie, gdyż bardziej ci pasują.
Ma io voglio offrirti dei gigli, sono più adatti.
E questo chi è adesso?
Co to za jeden? Ty jesteś Oskar?
Tu sei Oscar.
Sì, ma tu come fai a conoscere il mio nome?
Tak, skąd wiesz?
Non c'è ragazzo in tutti i liceo che non sappia chi sei.
Wszystkie dziewczyny cię znają.
No, accidenti, dunque Oscar, Oscar, Oscar.
Oskar. Oskar, Oskar, mam.
Ah, eccolo qui, studente del terzo anno, famoso playboy.
Uczeń trzeciej klasy, sławny playboy.
Nessuna gli resiste e non gliene sfugge una.
Żadna mu się nie oprze. A niech to.
Accidenti.
Mi piacerebbe fare una passeggiata con te.
Pójdziesz ze mną na spacer, Anno?
Vogliamo andare, Anna?
Alto là, dove credete di andare?
Co takiego? Na pomoc!
Aiuto, io non so volare!
Nie umiem latać. Na pomoc!
Guarda che roba.
Coś takiego?
Che cosa? Ne sei sicuro?
Jesteś tego pewien?
Che cosa ci fa Anna con quel bell'imbusto?
Co Anna miałaby z nim robić?
Oh, non potrò mai perdonarglielo.
Nie daruję.
Scusami, Gloria, ma devo rompere il nostro fidanzamento.
Wybacz, Glorio, ale musimy zerwać. Jestem zakochany w Annie.
Mi dispiace, ma sono innamorato di Anna.
Przebacz mi, jeśli potrafisz. Żegnaj.
Perdonami se puoi, addio.
Oh, che sollievo!
Co za ulga.
Come sei carina.
Kochana Anno.
Ehi, Anna, accidenti, dove sei?
Anno, gdzie jesteś?
Ehi, che cosa ci fai tu qui nel parco con la mia ragazza?
Co robisz w parku z moją dziewczyną?
Non credo proprio di doverti dare delle spiegazioni.
Nie muszę się przed tobą tłumaczyć.
A proposito, come fa una ragazza come Anna ad uscire con
A w ogóle jak taka dziewczyna jak Anna może zadać się z kimś
Ma
te?
takim jak ty?
come ti permetti?
Jak śmiesz?
Non ci crederai, ma anch'io ho il mio fascino, sai?
Nie sądzisz, że ja też coś w sobie mam?
I gusti delle ragazze sono un po' strani a volte, ma non credo che tu possa paragonarti a me.
Jasne, dziewczyny są czasem dziwne, ale raczej nie możesz się ze mną porównywać.
Tu sembri un personaggio dei fumetti. A me tutte hanno sempre detto che potevi fare l'attore dei fotoromanzi.
Przypominasz postać z filmów animowanych, a ja mógłbym być amantem filmowym.
E sono quelli come me ad avere successo.
Tacy jak ja odnoszą sukcesy.
È vero, proprio così.
To prawda.
Ma guarda che razza di presuntuoso.
Co za zarozumialec.
Ah, non è vero, ti ho detto solo la verità.
Nie, powiedziałem tylko prawdę. A niech cię.
Accidenti.
To cios dla Gigi.
Questo è un duro colpo per Gigi, non credo che potrà superarlo.
Nie wiem, jak to zniesie.
Vedi, Gigi, c'è stato un terribile malinteso.
Zaszło nieporozumienie.
Sono io l'ammiratore segreto della signorina Gloria.
To ja jestem tajemniczym wielbicielem panny Glorii. Ja wysłałem jej bukiet róż, a ty się wtrąciłeś.
Sono stato io a mandarle i mazzi di rose l'altro giorno. Poi tu ti sei messo in mezzo e io volevo parlarne ad Anna.
Już dawno chciałem z tobą o tym porozmawiać.
Ah, beh, adesso sono più tranquillo per Anna, visto che le cose stanno così.
Teraz, gdy to wiem, jestem spokojniejszy o Annę.
Ma perché non hai detto a Gloria che l'amavi?
Ale dlaczego nie wyznałeś Glorii swojej miłości? Bo jestem przyzwyczajony, że to kobiety mnie adorują.
Caro ragazzo, questi sono gli svantaggi di essere troppo corteggiato dalle donne.
Gdy któraś naprawdę mi się podoba, nie potrafię wyrazić swych uczuć.
Quando ne ami veramente una, ti sembrerà impossibile, ma non riesci a dichiararle il tuo amore.
Co za typek?
Va bene, ho deciso che ti aiuterò io con Gloria.
Dobrze, pomogę ci, ale trzymaj się z daleka od Anny.
Ma attenzione, il futuro sta lontano da Anna.
Forse quello che dico non è molto gentile nei confronti di Anna, ma per me c'è solo la signorina Gloria al mondo.
Może niezbyt właściwie się zachowałem, ale dla mnie liczy się tylko Gloria.
Miei cari amici, sono al microfono con voi per una rettifica importante.
Drodzy przyjaciele, to znowu ja i bardzo ważna wiadomość.
Non sono mai stato fidanzato con la signorina Gloria perché non ero io, ma un altro il suo ammiratore segreto.
Nigdy nie byłem zaręczony z Glorią. Nie ja jestem jej wielbicielem, tylko Oskar Karsten.
L'uomo delle rose è Oscar Karsten. È a lui che vanno tutti i nostri auguri.
To jemu powinniśmy życzyć wszystkiego najlepszego.
Oh no, ma perché l'ha fatto? Sono rovinato.
Czemu on mi to zrobił?
Non dovevo fidarmi.
Koniec ze mną. Po co mu zaufałem?
Ah, Gigi, un'altra delle tue.
Znów wykręciłeś numer, Gigi.
Ah, no, non può essere.
To niemożliwe. Ale jej zazdroszczę.
Accidenti, sarà sicuramente uno scherzo di Gigi.
To na pewno sprawka Gigi.
Oh, come sono disperata.
Chciałabym być na jej miejscu.
La prego di credere che quello che è successo non è assolutamente nel mio stile.
Pragnę wyjaśnić, że to wszystko jest zupełnie nie w moim stylu.
Vorrei dirle con parole mie quello che sento.
Chciałbym sam wyrazić, co czuję.
Accetto le tue scuse, ma è meglio che non ne dici altro.
Przyjmuję przeprosiny.
Cosa?
Co?
Vedi, tu sei proprio un ragazzo gentilissimo, ma non sei il mio tipo.
Jesteś bardzo przystojny, ale zupełnie nie w moim typie.
Mi dispiace, ma non posso farci
Nic na to nie poradzę.
<coughs> Credo d'aver capito a questo punto che non ci resta che
Chyba zrozumiałem. Jedyne wyjście to rozstać się w przyjaźni. Chcemy Glorię! Chcemy Glorię! Chcemy Oscara! Chcemy Oscara!
Gloria, lei non può farci questo, non può fidanzarsi con quello là!
Nie możesz nam tego zrobić. Nie zaręczaj się z Oscarem.
Non te ne andrai con quella vecchia.
Po co ci ta starucha, Oskar? To są złe strony
Svantaggi del nostro fascino.
Già, ma è imbarazzante avere tanto successo.
popularności. Czuję się trochę zażenowana.
Sarà meglio fare qualcosa per calmarmi.
Niech ich ktoś uspokoi.
Calma, fanciullini, non dovete preoccuparvi così.
Spokojnie, nie przejmujcie się tak. Nie wiecie, że na wszystko daje się znaleźć rozwiązanie?
Non lo sapete che a tutto c'è una soluzione nella vita.
Cosa?
Co?
Calma, gente, sono qui con gli interessati di questa storia, Oscar e Gloria, perché anch'io ho qualche responsabilità in quel che è successo.
Cisza, jestem tutaj z Oskarem i Glorią. Ponieważ mam pewien udział w tym, co się zdarzyło, chciałbym coś powiedzieć.
A voi la parola, prego.
No odważnie, przeczytajcie. Oto oficjalne oświadczenie. Odpowiadając na wasze prośby, postanowiliśmy nie zaręczać się. Ani teraz, ani nigdy. Zaszło tu pewne nieporozumienie, za które wszystkich przepraszamy. Wiemy, jak bardzo nas kochacie i podziwiacie i będziemy szczęśliwi, mogąc wam się odwzajemnić.
Dirvi che con voi l'amore è reciproco, non l'avrei mai saputo scrivere meglio.
Jak pięknie napisane, nie umiałabym tak, ja też nie. Wiele razy słyszeliśmy, że szkoła to jedna rodzina. Dobrze o tym wiemy i w tej naszej rodzinie są, jak w każdej innej, chwile radości i chwile smutku. Są problemy, które trzeba omówić, jeżeli zależy nam na innych. To oznacza, że istnieje między nami miłość. To właśnie udowodniliście. Dziękujemy.
Devo dire che mi sento...
Wzruszyłam się. Masz rację, wspaniałe słowa. Dziękuję, bardzo dobrze to przeczytaliście. Muszę ci powiedzieć, że nie jesteś orłem w oczarowywaniu kobiet. Potrenuję to. Nie wiecie, że to ja jestem w tym najlepszy? To prawda. Zupełnie nie rozumiem tych ludzi. Psy są dużo wierniejsze w miłości. Jeśli już kochają, to do śmierci. Zawsze będę cię kochał, Anno.
Lo sai, Anna, che ti amerò per sempre, vero?
Co ten wstrętny pies gada? Ciebie najbardziej lubię spośród wszystkich ludzi. Uważaj, Salomonie, idę.
Ehi, Anna, cosa vorrebbe
Czego chce od ciebie ten worek pcheł? Jak śmiesz, nie wiesz, że Anna jest moja? Mylisz się, to moja dziewczyna. Nie, moja, moja.
È mia, è mia, è mia, è mia.
Mam trzech adoratorów.